No cześć, hej, siemanko, witam was wszystkich na moim kanale w dwudziestym szóstym już odcinku z Ark The Island. Powoli się kończy ta seria, jak wiecie. E, a dzisiaj będziemy sobie robić bardzo, bardzo, bardzo ciekawą czynność, której jeszcze nie robiłem w Arku e, na ten moment, czyli oswajanie Carcharodontozaura, jak dobrze pamiętam na streamku, e, na którego też was zaproszę dzisiaj, bo prawdopodobnie będzie dzisiaj streamek o osiemnastej, czyli za godzinę tak naprawdę od publikacji tego filmu. E, no, ostatnio mieliśmy streamka, super wyszło, dostałem z dwadzieścia subów, potem z dziesięć unsubów, ale to tam e, dobrze i tak było. Dobra, gdzie jest ten, ten Kar Carcharo? On był gdzieś, jak dobrze mi się wydaje. O, źle, źle, od złej strony przyszedłem. On był tutaj gdzieś, ja wam go też tutaj właśnie pokazywałem, że niby tu gdzieś jest. On jest po całkiem innej stronie. Imagine, że stąd, stąd wyskakuje zaraz. No, byłoby przypałowo. Dobra, tutaj Chalicotherium. Halo? Nie widzę go nigdzie. O, tutaj jest nasz ziomeczek. On ma duży agro. Ten agro distance, to nie wiecie, nie chciałbym go jakoś ten... Jest też szybki z tego co wiem. Czyż nie? Nie jesteś szybki? Wydaje mi się, że jesteś szybki. Na wilki się tutaj może zagrować. No ewentualnie tutaj bym go mógł spróbować wciągnąć w pułapkę. Aha, dzień dobry. Fuck, on jest naprawdę szybki, widzowie. Czy to się nie uda w taki sposób? On jest turbo szybki. To gdzie ja go powinienem sfokusować, ty? Może byśmy go gdzieś tutaj w tego trapa spróbowali wrzucić. Tutaj też jest woda, nie? Gdzieś tutaj jest ten taki biom wodny. Ja pierdzielę, ty. Może tu byśmy go spróbowali, tylko że góry, góry to też nie jest najlepszy ten. Aha, to są te małe, ja to spierdzieliłem, bo to są gate'y. E, zaraz wracam w takim razie, bo wziąłem nie to co trzeba i skraftowałem pięć. No, też jestem dzisiaj naprawdę ogarnięty, <laughs> więc widzimy się za chwilę, widzowie. Eee, Karczaro czy Karharo chyba się mówiło. Jest o tutaj. No ja też szukam tego wszystkiego pod względem, co mógłbym tutaj pozabijać potem, bo ja go podobno, podobno mam pozabijać, ale najpierw też muszę zabić dinozaury jakieś. Um, nie wiem, czy nie mam w ogóle bulletu do shotguna, no właśnie. Kuszą, no i perkiem to będę chyba musiał zrobić. Jego musimy sfokusować na trapie. Też nie będzie łatwe, bo jak dostanę hita, to, to będzie przypał. Czy jest mi tu za zimno? Nie, nie jest, okej. W takim razie musimy to gdzieś tutaj postawić. O, no nie, no łuku nie będę jeszcze używał. Mamy do dupy point, wiecie o co chodzi? No jeszcze Daedon, no. Ile on ma w atak? Opie. Znaczy im to się w atak tam nie daje podobno. Dobra, może tutaj, o, może tutaj byśmy spróbowali. Nie wiem, czy mamuta mu przyniosę, raczej nie. Ale z tego co wiem, o, powiedz, że to działa normalnie. Gdzie są te gate'y? Tu, sześć. Tak, działają normalnie, dobra. No to może byśmy to zrobili w sposób następujący. Jeden.
Dwa. Halo? Trzy. No, kuźwa daje do Dony. Ja pierdziulu. No, nie wiem, czy on w to wleci. Zwłaszcza, że musimy go w to sprowadzić w taki pewien sposób. Kuźwa daje do Dony. No nie, no nie, no nie, tak, tak, tak nie będzie, proszę państwa. W ogóle w następnym odcinku będziemy robili tego smoka. Ja nie wiem, kiedy ten odcinek wleci, pewnie za miesiąc. No i świetnie. Jest okej? Powinno przynajmniej być. Ja mu to potem na dupę najwyżej założę. Tylko tutaj trapa byśmy musieli wtedy zrobić mu. Mógłbym mu tego trapa zrobić, ale w to pewnie wpadną te wilki. Sześć. Halo? Halo? To nie działa? Chcecie mi powiedzieć? No ja pierdzielę, będę się musiał bić. Albo dobra, zrzucimy ich z klifu. Starą metodą, jak wejdę na jakikolwiek klif. Zostawcie tego mamuta. Znaczy to ten. O, tu byśmy mogli mieć jakieś spoko właśnie miejsce do zabijania nim potem. No ale muszę najpierw ciała przyprowadzić, tak? Ciekawa sprawa, bo swoim do... W sensie robię tego... Ja pierdzielę, wszystko jest na max levelu, czajcie to? Muszę to zrobić w inny sposób, ponieważ to jest mój pierwszy raz, jak to robię, a robię to, nie wiem, z pięć miesięcy po premierze tego dinka. Tak w ogóle nie ma mięsa. Ja nie wiem, czy on tu zaraz nie wleci mi na, na makamemukę. Ale ja mam nadzieję, że te bear trapy się da postawić. Dajcie powiedzieć, że dobra, tak, tak to się robi, spoko. To je podstawimy. Bo się zastanawiałem, czy to, czy to właśnie muszę zejść, czy, czy w jaki sposób to działa. Dobra. Szybko i teraz tylko... Cyk, dobra. Powinno zadziałać ogólnie. Powinno zadziałać, Daedodony tutaj świetnie się bawią. Może właśnie jakbym te Daedodony mu zabił. Najpierw tą bramę chcę mu postawić na tyłek, żeby na pewno sam mną nie uciekł, ale potem i tak będę musiał w sumie tą bramę podnieść, nie? A to też trochę będzie ważyć. Mam nadzieję, że się wszystko uda zrobić, jak się powinno zrobić. Dobra. Dzień dobry, proszę pana. Czy idzie pan po mnie? Nie, on chyba na Argenty poleci, albo na te Cybertooty. To na Argenta. On dużo tego damage'a bije? Jo, zabił go już teraz. No, może być różnie z tym. No i tutaj Carcharodontosaur, albo Carcharo, Carcharo. Carcharodontosaurus, o kurde. On jest turbo szybki, on jest za szybki. No właśnie, no chłop lata, nie? Ale to jest aż złe w tej grze, bo Gigeł jest dość taki, wiecie, no jak na takiego teropoda to nie jest aż taki szybki, nie? Wiadomo, w sensie no jest szybki jak na swoją wielkość, no ale nie jest super, super szybki, że nie jest nadszybki, czy jak, jak to tam nazwać. A on jest zbyt szybki, totalnie zbyt szybki, muszę to przyznać, nie? Chłopie, co ty robisz? Co ty, chłopie, robisz? Nawet nie umiesz tego zabić. Co ty robisz, chłopie? No, wiedziałem, że tak to się skończy. Zostaw tego Megacorosa. Nie, on chyba z trzysta demka bije, więc to trochę jest. Go tutaj chcę poprowadzić. Może przez ten lasek przejdzie. O, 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 właśnie. Gdzieś tu będzie ten trap. O, tam jest. Zajebiście. Chodź tutaj. Idziesz? Idzie, dobra. Czy zabijesz leni...
A co? Chłop się wyteleportował, ty. Zabijesz Megatherium, czy zostawisz Megatherium? Nie wiem, chłopie, ty. Przypał, bo to nie jest postawione tak, jak być powinno. Najwyżej to potem to... to... No kuźwa, piętnaście milionów dodonów, nie? To jest właśnie moje życie. Tak to, tak to mniej więcej wygląda, widzowie. Tak to wygląda. Dobra, walcie się, spieprzcie się z tego klifu normalnie tu. No dawaj, zapraszam. Jakie gówno z nich, nie? No piętnaście jeszcze, o nie, jeszcze ten Yuti. No Yutiego to ja tu na pewno nie chcę, bo jak mi kurde pterka... Na pterka zaryczy, to będę w piczy. <laughs> Dobra, chodź. Zapraszam. Najpiękniejszy odcinek Arka, oswojenie kar Carcharodontozaura. Carcharodontosaurus nie będzie oswojony, ponieważ zlamie całą sytuację. O, pa, ale ma mamuta nie atakuje. Mamuta, leniwca. Czekaj. Zapraszam. Chodź. Chcesz się napieprzać? Zapraszam. No czekajcie, trzeba go tak jakoś tu porobić. Hop, wyskoczy pewnie, nie? No, już coś się spierdzieliło. O, może nie, wpadnie. Powinien wpaść w tego trapa. Dobra. I teraz na dupę jakbym mu to założył. Potem to będę i tak musiał podobno ściągnąć, bo on musi przecież biegać. A teraz powinno zadziałać ogólnie. Dobra, no i co? Teraz musimy się coś przy przynieść, nie? Chyba że on będzie bił te bramy, rozwali jakąś. Tak bym na pewno nie chciał, nie? Mhm. Karno, gdzie? O kuźwa, alfa Karno! No nie no, nagle z dupy alfa Karno, nie? Argenta bym mu mógł zanieść, myślicie? Argent, chodź tutaj ze mną. Nie alfa Karno go zjadł, bo coś, nie wiem. Ja, no Juty już tam idzie, zajebiście. Chodź do R G. R G, R G. Bariung. Dobra, jest już na one shota, więc trzeba uważać. No nie, będę musiał tego Yutyrannusa zrzucić i Alfa Karno pewnie też. Dobra. Tam jeszcze mam jakieś dni. O, Ankylo bym mu mógł zanieść może. Halo. Lecisz? Ale najpierw nim jeszcze tego Argenta mu zaniosę. To ja zrzucę może tego Yutyrannusa, co? Dawaj, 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 dawaj. Bo ja nie chcę, żeby nam nie zaliczał i żeby było potem przypałowo. Tutaj też jest dużo rekinów jakichś takich, ale też Yuti jest właśnie. No Yuti! Spadnij se może, co? Pa, Yuti nie chce spaść nagle, nie? Jakby tylko tu spadł do tego mega... No nie! No dobra, no ale przynajmniej ma chyba trochę staminy. Chociaż, jak on tak będzie latał, to ta stamina mu stadnie w końcu, nie? Ale dobra, powinien to przetrwać raczej. Mi się wydaje. Ja pierdzielę. Dzięki w ogóle za przyjmowanie ostatnich odcinków na kanale, no i pierwszego streama. Eee, jutro sobie, znaczy dzisiaj sobie też zrobimy jednego streama, żeby nie było. Z mniejszym cooldownem i z wszystkim. Więc będzie lepiej. Eee, potem nie wiem, jak to będzie z odcinkami, bo mam teraz pewną sytuację w życiu prywatnym i nie wiem, czy w ogóle będę, dam, dam radę nagrywać w pewien sposób. Ale postaram się, jak mogę. Dobra, chodź tu, Argent. Ty, ale bo ty, ty, ty do, do wody lecisz pewnie. Do ciała swojego ziomeczka. Taki z ciebie kumpel jest, tak? Taki z ciebie kumpel, no spoko. Dobra, czy mogę mu zanieść? Na pewno mogę zanieść Ar Argenta, nie? Ten Karno przecież mnie tutaj jest z Barabaszy. Halo? Dzień dobry. Mogę? Mogę, dobra. Chodź, idziemy.
Jadę nocą na Mazurach, nie wiem, pasyw? Jak zginie, to zginie. Nie no, może pasyw, jak mnie zaatakuje ten karcza. Siemka, mam dla ciebie szamkę. Kurwa. Okej, ma, ma coś tam wbite w takim razie. Zaniesiemy mu teraz drugiego Argentavisa. Jak tylko na gamę sobie wyższą wejdę, bo nic nie widzę. Gdzie będzie Argent? Czy tu jest Argent? Ta. Ja nie wiem, czy to nie jest za mało. Ja bym mu może coś właśnie musiał większego zanieść, to by było lepsze. On tam zaraz ten cooldown minie. Więc jak się załaduje ten cały pasek, to potem wtedy e, mogłem sobie shotguna też już w ogóle robić bulety, bo tak to by mi było łatwiej rzeczy zabijać. Ja to w ogóle się scooldownowywuję w dół? Chyba nie, to dobrze dla mnie. No ale... O, Megatherium może mu będę mógł zanieść. To było już spoko, takie na do... O, wilki. To źle, to źle. I one jeszcze tu idą. Nie, to... No kuźwa, Megaloceros! Trolodzinka normalnie. Ja ci tu jedzonko daję, mordeczko. No nie, spada mu, spada mu, widzę. Gówno, dobra, nie. Oczywiście wilki, to jest najgorszy biom, żeby go oswoić. Dajcie mi chwilę, coś wymyślę. Jakiś parówczak, nie? Chciałem wam powiedzieć, że udało mi się zabić parę Daedodonów, ale one kuźwa teleportują się, nie wiem, spawnują się z tekstur w ogóle wylatują, czajcie to. I zauważyłem też, że karcza, karna, tego Carnotaura się da mu zanieść, więc to będzie całkiem duży dinek dla niego. Dlatego tu mamy i tam jeszcze mamy za dwa, trzy, może nawet cztery. Nie wiem, zabijam, bo ciągle po prostu przychodziły, czajcie to. Ja zabijam, przychodzą i niektórych już tam zjadły, nie? Bo taki gang ich był, więc... Ogólnie myślę, że Karno mu da trochę więcej niż Daedodony, ale, ale zobaczymy. Świnia walona. Tam w ogóle próbowałem zabić Megatherium, ale to nie działa w ogóle z Megatherium. Jak mu po prostu podejdę i poczekam tak jakby z tym ciałem, to on powinien ogarnąć się. I wtedy mu to zostawiam i teraz powinien to zszamać. Tak? Dostajesz levela, czy jak tam? Dobra, zajebiście, połowa mu wpadła. Od Daedodona mu tyle nie wpadasz. Myślałem, że wyjdzie przez chwilę. I na mojego pterka. Wąchasz? Ciągaj to tam szybko, dobra. Kolejnego mu od razu daję. I to już powinno załatwić sprawę, ale jak nie, to to jeszcze gdzieś był jeden. No i tam jeszcze na dole mam jak coś. Ty opie to zjesz, czy co? Zjedz to. Halo! To się dzieje, jak nie zostawiacie łapki pod moim filmem ogólnie. Co jest z tobą nie tak? Czemu ja go w ogóle nie mogę po prostu ogłuszyć jak normalnie? O! No i strzam to, proszę.
No zjedz go, ty kuźwa. Już cię chcę, kurde, wyjaśniać, czaisz to? Ja tego tak nie zrobię w ogóle, nie wiem, co jest z nim nie tak. Może ja to mam dłużej trzymać mu. To jest który? dwunasty level, tamten nie wiem. No to się dzieje, jak właśnie jak zostawiacie łapki pod filmem, no to... To nie dostajecie powiadomień o nowych filmach, wiecie, nie dostajecie tych yy, polecanych, rekomendowanych, proponowanych. Hop się buguje, nie? Pff. Czekajcie, miniaturkę zrobię taką. No czekaj tu. No, gdybym tylko ciała nie musiał widzieć, o. Pyk. Nie pterek, nigdzie nie lecisz. Ale jak fajnie w ogóle trzyma, czy... Chilluję, chciałem powiedzieć. No nie, nie działa. Może jak mu tego dam. Może tą świnkę preferuję. Lubisz świnki? Mm, to jest boczuku. Masz świnię. Trzymaj. Apetizer ci trzeba, czy co, chłopie? Ty. No chłop nie ma apetytu już, nie? No zjedz to. E-mail, zajebiście jaja mi będziesz robić. I co innego. Ale najpierw się oswój, ty. Co jakbym go uderzył? On straci ten? Taming effectiveness? Ta, nie. Tak jakby jest agresywny teraz, ale nie widzę, żeby był agresywny. Może się zaraz przekonam dopiero. Jezus, myślałem, że Argentavis tam lata. Moje chibi małe. Dobra, no zjedz to proszę cię, misiek. Nie rób scen. Tak to widzicie właśnie wygląda. Nie wiem, dlaczego się baguje. Wiem, że może przez to być, że jest strapowany, no ale jak on będzie biegał, to ja podziękuję za takie dawanie mu jedzenia, bo coś się zbaguje, tak jak zawsze w Arku, nie? Jak oni tego nie dopracują w Arku dwójce, to ja szczam na tą grę. Nie wiem, ty to wiesz kiedyś, ziomek. Nie, może ci mam dać trapa kolejnego, chcesz? Chcesz trapa na mordę? Nie ma problemu, ja ci dam. Trzymaj. Proszę, to dla ciebie. Widzę, że jesteś super zadowolony z tego. No nie, on wygląda, jakby był zapakowany niby przez pułapkę, w ogóle trap się nie otwiera. O. To zaboli, kolego. No patrzcie, niby jest zły, ale... <laughs> Myślałem, że mnie złapie, szczerze mówiąc. Ja go złapało, czy co się stało? Pa, strzelam ci w nogi. No zbagowany Triceratops, kar Carcharo. O, może teraz, trzymaj. O! Wącha, wąchaj. Wąchaj to gówno. No zjedz! Kurde, nie da się, nie wiem, nie wiem, nie wiem, co jest nie tak.
O. Dobra widzowie, wydaje mi się, że ogarnąłem chyba, jak to w miarę działa i teraz on ma to zwąchać. Chłopie, nie wyjdziesz. Musiałem mu powiększyć pułapkę, wziąłem sobie bramy od góry, w sensie tam. Mieliśmy jeszcze dużo metalu na szczęście. Cementing paste jest u mnie większym problemem aktualnie. No chłopie, weź to zjedz, nie wyjdziesz przez to. No, no powinien to zjeść, a ja powinienem to ciało trzymać mu cały czas, póki nie zje i wtedy on powinien to zjeść. To jest kurwa ulańcem grubym. No zjedz to. Chłopie. Czajcie, że odpaliłem nagrywanie i nagle to przestało działać. Mieliśmy już ponad połowę jeden raz. No ty kurwa ruro. Wy tak serio. Mhm. Dzień dobry. Witam was po mniej więcej godzinie od ostatniego klipu. Eee, kocham O B S-a, który pokazywał mi, że wszystko się nagrywa, a tak naprawdę nic się nie nagrywało. Oswoiliśmy sobie tego Carnotau... Boże, tego kar... Carcharodontozaura. Eee, trwało to mniej więcej godzinę, bo on się ciągle blokował na bramach, ciągle, ciągle, ciągle i jedyne, co mi pomogło w końcu, to był Carno plus dwa Daedony i wtedy zadziałało. Nie wiem, czemu się nie nagrywało, bo normalnie wychodziłem jeszcze raz do O B S-a, miałem pokazywane, jakby się dalej nagrywało, więc super sprawa. To jest właśnie moja reakcja na ten odcinek, to jest właśnie moja reakcja. Najważniejsze, że się udało ogólnie. Powalona akcja była z tym, że musiałem biegać i jeżeli jakby oswoiłem go, tak jakby, dałem mu tam to jedzenie i musiałem biegać i zabijać inne dynki, żeby proces oswajania mu wychodził do góry. To było naprawdę ciekawe. E, tutaj mam chyba Alfa Carno, to możemy też zabić. Nie wiem, co to są te, te, te znaczniki w lewym rogu. Obok mojego kilofu. Czy to jest ile killi zrobiłem? Chyba tak, dwadzieścia cztery. Dobra, kolego, giniesz. A, to nie ten przycisk. Halo, no chłop lata, no. What the fuck? Zaryczałem. No zarycz, no zarycz. Ty chłopie, ryczę jak nie wiem, powalony jestem. Pyk. On ma ogólnie parę umiejętności. Już go kiedyś sprawdzaliśmy na tym, na Fiorturze, ale nigdy go jeszcze nie oswajałem. Oswajanie to jest trauma, naprawdę. Trauma i potem zostanie, będzie się śnić nocami. Bo, nie wiem, półtora godziny go chyba oswajałem, naprawdę, bo ciągle się blokował. Normalnie rozumiem, proces trwałby może piętnaście minut, myślę. A tu kurde pół godziny. I tu musicie się dobrze przygotować, musicie mieć dobre, dobrą zbrojkę, bo dostałem, wyobraźcie sobie, hita od niego. I nie mam już w ogóle tego mojego hełmu. Gdzie on jest? Rozpieprzony gdzieś leży. Ty, no nawet nie mogę go znaleźć. Ale ja go mam, mam nadzieję. Shit! Nie gadajcie, że straciłem hełm. Nie, jest dobra tutaj. Ty, ja jestem ślepy po prostu.
No ale okej, po alfa tym Karno będziemy mieli dużo więcej leveli. Ogólnie musimy stąd wrócić do bazy. Mógłbym użyć pterka, ale myślę, że ekspienie tego ziomeczka będzie bardzo fajnym zajęciem. No jest super szybki, no to to już wiemy z Fjordura także, że on jest naprawdę super, hiper szybki. Ogólnie wrzuciłem sobie już pterka do Kryopoda. Mamy T-Rexa. To jest w ogóle T-Rex ze streama. Dzisiaj wam jeszcze jedną rzecz pokażę, którą zrobiliśmy na streamie. Mamy Argentę i gdzieś był pterek, tu jest pterek i do tego mamy jeszcze oczywiście gołębie serce. dziewiętnaście leveli, super. Z tego co wiem, tylko w atak mi się opłaca dawać, więc tylko w ten atak będę mu też dawał. E, tak to mniej więcej wygląda. Dobra, czy coś tutaj trzeba wziąć? Można to pozabierać i tak naprawdę reszta jest nawiewa. O, Yutyrannus Lungs. To chyba było potrzebne do ciul wie do któregoś bossa, już nie wiem. Nie chce mi się naprawdę tego dragona robić, ale jak go zrobimy, no to potem już nie będzie problemu. Mam nadzieję, że jeszcze mi się go uda gdzieś tam ogarnąć. Przed tą małą moją... Być może będę miał przerwę, zobaczymy, no. Spróbuję was jakoś powiadomić, jeśli tak się stanie. E, ale to... Sprawa prywatna taka, więc no nie jestem w stanie tutaj nic zrobić. Mm, wy też tutaj nie pomożecie na, na razie. Ja nic nie widzę, nie wiem, jakaś mgła się odwaliła. Ja też w ogóle na gammie jestem piętnaście tysięcy. O, no, no. Może dlatego, że jestem na gammie potężnej. Jezu, nie chce mi się tego oswajać, przecież o Boże, naprawdę, psycha mi siadła. Wszystko w Arku mnie męczy, rozumiecie to? Jakby... Mm, jak zaczynałem Arka, nic nie było aż takie, wiecie, super męczące ani nic. Tutaj zawsze się coś na tym odcinku musi spierdzielić. Albo robię przygotowanie do bossa, które trwa y, dziesięć godzin i ta kupa to jest moja reakcja. Tak to mniej więcej wygląda, naprawdę. Masakra, on strasznie szybko biega. Jeszcze z tego co wiem, może się boostować w taki sposób, mm, ale też chyba na Blood Range'u może się tym boostować, czyli jak coś zjecie, tak mi się przynajmniej wydaje. Nie wiem, dajcie znać, czy wy oswoiliście już takowego. To jest mój pierwszy raz, jak go oswoiłem, oswoiłem, no bo na Fjordurze go testowałem, ale oswojony to on jeszcze nie był, więc kurde, nie polecam szczerze, jeżeli to się ma tak bugować, mam nadzieję, że w Arku dwójce to ogarną, nie? Bo co, fajnie to wygląda, tak? Ale kuźwa, proces oswajania na survivalu, nie? Ja bym sobie grał na kreatywie i nie wiem, sobie patrzył, jak to się dzieje, to spoko, ale oswajanie tego to jest... Psycha siadła. Teraz w ogóle idziemy przetestować się z Gigałem. O ile takowy tu będzie. Mi się w ogóle ziewa co chwilę. Masakra jakaś. No przez to ile to trwało, naprawdę. Raptory. Nie no, ale Tarabasi wszystko akurat. Jest naprawdę dobry. Co nie zmienia faktu, że w sumie nie jest chyba lepszy jeszcze... O! Ale fajna rzeka, ty, gdzie my jesteśmy? Obok tego... Nie, to w złą stronę idziemy. A szkoda, bo fajnie ta rzeka wyglądała, naprawdę. No, zajebiste, szczerze mówiąc, taki ten... Jak ci imagine mieć taką fajną bazę, taką ukrytą gdzieś w dżungli, to na P V P by się w ogóle przydało. Dajcie znać, czy chcielibyście, abym w ogóle spróbował kiedyś z P V P. O, Spino, Rex i Karcza. To jest idealny moment na mi...
To się dzieje, jak nie zostawisz suba na moim kanale. To tak się kończy to, widzisz. Chłopie, ja nie wiem, co się dzieje. Szkoda, że mu się w staminę nie dodać, w sensie, że to się nie opłaca, bo dodałbym mu w staminę. Bo jest masakra. Ale no, coś za coś. E, czy on się tu wespnie jakoś po skałkach? Niezbyt. To w ogóle wam taką nie poradę, a ten taki quick note, że tutaj kiedyś w Arku Mobile przybiegłem gdzieś właśnie do tego, tego, do tego tutaj e, kanału i zajebiście się tutaj bawiłem. Pamiętam, to były piękne czasy, naprawdę. Jakbym mógł do tego wrócić i znowu przeżyć Arka na nowo, to by było super. Jeszcze w Arku Mobile nie działo się takich rzeczy, że, że były jakieś problemy ze oswajaniem. Zawsze to jednak było takie dopracowane. Tutaj tylko cię- często się dzieją takie rzeczy na P C. No ale zaś w Arku, o tak to tutaj było. O, atakowy Rex. No, ale, ale wracając. I tam zawsze w Arku Mobile jest problem z expieniem, bo musicie strasznie dużo expić, nie? Y, Bo tam nie macie, nie możecie sobie podwoić rate'ów. Ja tutaj mam chyba już nawet dwa i pół ustawione. Mi się po prostu kuźwa nie chce w tej grze siedzieć już, nie? Nie wiem, jak to będzie z sto dni w Ark. Ale szybko mi się ten H P odnawia ogólnie. A notkę chyba mamy. Boże, ziewam jak nie mogę. <laughs> No, konik. Nie ma już konika. O, ale super. Ale pamiętam, no naprawdę Ark Mobile to pamiętam, ja miałem bazę tam gdzieś na dole mniej więcej na pięćdziesiąt, na dziewięćdziesiąt, pięćdziesiąt lon, lon, longitude, latitude dziewięćdziesiąt. No może nie dziewięćdziesiąt, okej, to tak może czterdzieści, osiemdziesiąt. E, Tam gdzieś zawsze miałem bazę. I pamiętam, że y, oswajałem sobie jakieś tam lepsze dinozaury, bodajże chyba... Nie wiem, czy to nie był Allosaur gdzieś niedaleko? To jest moja reakcja znowu. No, ale to chyba był Allosaur i pamiętam, że jak już mi się go udało oswoić tego Allosaura, to pamiętam, że wybraliśmy się na podróż taką po, po całej mapie z innymi moimi dinozaurami. Wziąłem trajka, wszystkie takie dinki i pamiętam wtedy zna- oswoiłem swojego pierwszego Rexa i właśnie gdzieś tutaj szliśmy przez bodajże... To nie szliśmy przez Redwooda chyba. Szliśmy chyba obok bagien. Tak, obok bagien, mm, z tamten, tam gdzie wam pokazywałem. I potem szliśmy przez tą taką rzekę, w lewo, w góry, y, tam, tam, tam i tutaj gdzieś przyszliśmy pod właśnie tą tutaj wielką górę, bo to jest w ogóle wulkan wielki. Tam właśnie mamy tego cave'a. Ten wulkan będzie ciekawy. Jak to będzie cięższe niż wszystkie trzy pozostałe bossy, to ja się zesram chyba, nie? No, na pewno będę potrzebował jakiejś przerwy do Arka w przyszłości, nie? Więc <laughs> spodziewajcie się, że tego jakaś przerwa tam na myślę co najmniej dwa tygodnie yy, musi nastąpić od Arka, bo no już trochę psycha is sitting, nie? Dobra, w sumie wracam do bazy i się widzimy. O, tutaj jeszcze mamy dwie alfy, z tego co widzę. Alfa raptorki. Więc można sobie szybko zabić, tylko się w sumie będą boostować, więc jakby z knockbackiem tutaj mógł wyjechać mój e, Carchon, Carcharo, przepraszam. <laughs> Możecie dać dla niego imię, jak chcecie. I też e, mam pytanko, co robimy z dragonem, ze smokiem? E, jak wiecie, jak robiliście kiedyś e, tego smoka, to prosiłbym o waszą opinię. E, jedna osoba dała zajebiście wielki, długi komentarz, dziękuję bardzo za to. Kizofan chyba? E, I tam było wszystko rozpisane na temat Therizino. Druga osoba tam mi zaproponowała, że mogę użyć tych rexów, bo są naprawdę O P i te rexy go porobią. E, ja chcę zrobić alfę, tak mi się wydaje. Spróbujemy, wydaje mi się alfę. Więc co wy sądzicie o tym? Co powinienem zrobić? Albo to, albo tamto. No, wasz wybór. Ja raczej chciałem na Therizino pójść, ale nie powiem, że nie byłoby lepiej mi za tymi rexami, bo nie muszę nic expić i oswajać, więc jeżeli tylko te rexy naprawdę sobie poradzą i to nawet z alfą, bierzemy rexy, ja się nawet nie bawię w te Therizino, czajcie to. No i też na Tek Cave'a będziemy już mieli jakieś rexy. Super było wyexpić te rexy, nie? O kurde. Wbija na rejon Carcharo. Może wejść na dach? Powinien móc. Ogólnie, halo? Gigo wszedł na dach ogólnie raz. Halo? Kurwa, tu gdzieś... O, tak się wchodzi na dach u mnie, jakby ktoś pytał. Architektura na najwyższym poziomie. No, czekajcie. Po tego teka tylko sobie wpadnę. Cyk. Pięk... O, co ty robisz? Pięknie to wszystko działa. O Jezus, jaki on ma turbo nagle. Ale dziwne, że on przez taki płot nie potrafi przejść. No, tak też można skakać, ale no. No to co? Mamy nowego Gigeła, można powiedzieć. Myślałem, czy też Gigeła by nie oswoić, nie zrobić odcinka takiego super. Wiecie, Gigeł versus Carcharo, ale ja się nie bawię już w takie rzeczy. Ja już mam dość arka na dzisiaj. A z craftów, które będziemy musieli wykraftować za niedługo. Na pewno zajmiemy się tym tekiem. Dajcie mi tylko zobaczyć tego byczka. Uuu, oj, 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 oj. God damn it. No wygląda naprawdę nieźle. Dobrze w sumie, że tego pterka wziąłem, bo szybciej wszystko wyszło. Czy ja mogę wziąć tutaj tą broodmother? Wygląda lepiej. Chociaż taka jest dziwna teraz trochę. Ciekawe jak smok będzie. Ej, smok będzie ciekawy. A ty nigdzie nie idziesz, kolego. Imagine, że on zaczyna latać jak powalony. Dobra. Na razie to wszystko tu wpieprzę. Na streamku to posegregujemy pewnie. Mam nadzieję, że dzisiaj uda się tego streamka. Docelowo godzina osiemnasta, więc wpadnijcie sobie jak macie czas. Myślę, że godzinkę co najmniej posiedzimy, zobaczymy tam potem. Eee, więc dobra. Oddaj tego Argenta. To jest w ogóle mój ta, to jest Bobby. Jak tak mogłem zrobić? Dobra. To w sumie ze sobą jeszcze wezmę. No i okej. Daliśmy w miarę radę, bym powiedział. To można w sumie do Feeding Trough wrzucić. Nie jest mi w ogóle ciepło, to jest ciekawe. To jest akurat najciekawsza rzecz w ogóle ever. O, nie jest mi ciepło. Też moja postać, dobra. Z craftów, które musimy, będziemy chcieli wykraftować, to na pewno ja będę musiał jakiegoś metal runa zrobić, bo potrzebujemy, to w imprintach będzie. O tutaj, tej kuszki. O, już mamy na to. To zapytam was dzisiaj na streamie, po prostu doradzicie mi, co lepiej zrobić, czy to, czy to. Mam dużo tego, nie? No, ale nie wiem, czy to teraz w sumie tak się nam przyda, bo jeżeli nie będziemy oswajać Therizino, no to Rexik, nie? Tak to będzie wyglądać raczej. Okej.
No to to na pewno będziemy musieli zrobić. E, co do tego właśnie mm, proponowaliście mi, żebym poszukał sobie, e, to się nazywało chyba semi-shotgun? Shotgun, ten pump action shotgun. Że to powinienem sobie zrobić, no ale nie będziemy robili normalnego, tylko poszukam tego gdzieś w imprintach, może dzisiaj właśnie na, na live'ie. Poszukamy, no i też na live'ie tutaj dostajecie takie tabliczki, jak chcecie sobie bić, to bicie. Na koniec live'a będziemy robić takie tabliczki i te tabliczki są fajnie porozwieszane, więc tutaj młody fighter na streamie numer jeden z Arka w ogóle był, więc gratulacje dla niego. <laughs> A tutaj y, osoby, które się najbardziej udzielały, czyli Zerony, y, Elżbieta, młody fighter, Merwon, Ernest i tutaj Chopper. No jeszcze był Sarus tam wpadł pod koniec, zrobił zadymkę, więc fajnie. Więc jak chcecie, to wbijcie sobie na streamka, bo, bo czemu nie. Następny to będzie Dragon, tak mi się wydaje, następny odcinek, więc yy, zobaczymy się tam. Ja wam dziękuję za ten dzisiejszy, mamy naszego byczka wielkiego. <laughs> A tobie mówię, kolego. Więc no, zbliżamy się powoli do końca serii i jej się udało tego gówniaka zrobić. Szkoda tylko, że przycięło ten proces, jak tam musiałem na nim biegać, bo miałem coś takiego, że musiałem na nim po prostu biegać i zabijać dinki. Całkiem ciekawe to było, ale to pierwszy, ten pierwszy proces to była masakra, nie? Więc no, ja wam wszystkim dziękuję za oglądanie, trzymajcie się do następnego odcinka w środę prawdopodobnie. Siemaneczko!